Pytanie U P R, już bez Korwina-Mikke, U P R.
Proszę bardzo. Aha, to drugi, dwa U P R-y są.
Tak, tak, no, Kongres Nowej Prawicy i U P R.
Przepraszam. A Korwin jest przeciwko wam, czy sympatyzuje z wami?
Panie pośle, Unia Polityki Realnej jest jedna z tradycjami i, i dzierżymy tą tradycję.
Przepraszam, nie, bo mi się z Korwinem kojarzy, przepraszam pana. Ale kiedyś był Korwin u was.
Także, że... Tak, tak, tak. No, Janusz Korwin-Mikke jest dość dużą częścią historii Unii Polityki Realnej, ale jest też nasz, współ, nasz współ, współzałożycielem U P R u.
Dobra, proszę, tak. Nie, chciałem się czegoś dowiedzieć, bo śledzę tego pana, śledzę tego pana.
Tak, panie pośle, współzałożycielem U P R u jest między innymi y, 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 Stanisław Michalkiewicz i między innymi... Y, proszę?
U was jest? U was jest?
Znaczy jest współzałożycielem, jest wiele takich postaci z U P R u wyszło, u was partii też.
A, wyszedł. No nie no.
Powiem panu więcej, myśmy współtworzyli Platformę w dwa tysiące pierwszym roku, aż wstyd się przyznać, bo mieliśmy podobne, po, mieliśmy podobne no, programy, tylko nasz cały czas jest niezmienny, obniżanie podatku i upraszczanie podatków.
Jakbym panu delikatnie powiedział, sytuacja Platformy od sytuacji U P R u jest troszeczkę lepsza dzisiaj, no ale... <clears throat>
No więc właśnie, za podatników pieniądze. Ale nie o tym chciałem zapytać.
Tak, słucham, tak, tak.
No trwa właśnie festiwal tych podwyżki tych podatków. Już nawet nie nadążamy, tak, doży, dożynacie tą gospodarkę jak tylko, jak tylko możecie. No ale już minister Boni ostatnio chce opodatkowywać cyklistów, tak? Rowerzystów. Wy tak na serio z tym?
Nic takiego nie wiem, to jest pana jakaś tajna wiedza, którą pan ma, ja do tej wiedzy nie doszedłem.
Na serio? Znaczy nie, minister, minister Boni powiedział, że żeby opodatkować rowerzystów, żeby wprowadzić obowiązkowo...
Nic o tym nie wiem. Cyklistów chcą opodatkować?
Rowerzystów, żeby opodatkować, to była ironia, panie pośle. Rowerzystów, żeby opodatkować obowiązkowymi jakimiś ubezpieczeniami, żeby tam jakieś dochody z tego czerpać. No i takie pytanie, czy to na serio?
Chodzi dokładnie, panie profesorze, o konieczność wykupywania przez rowerzystów od tak zwanego O C, ubezpieczenia odpowiedzialności cywilnej.
Jest to wiedza mi nieznana kompletnie. Nie sądzę, że budżet państwa jakoś specjalnie zyskał na tym. Natomiast no, proszę wybaczyć, no, proszę pana, no, jakie podatki żeśmy podnieśli? Bo to, co na razie mówimy, to są pomysły. Pan mówi, dożynacie podatkami. Czy pan byłby uprzejmy wymienić w ciągu ostatnich dwóch lat jakikolwiek podatek podniesiony przez rząd Platformy i P S L u? Jaki?
No panie pośle, teraz jest podwyższana akcyza, był podwyższony V A T, jest skok na O F E, no szereg tego rzeczy.
Nie, no nie jaki V A T. V A T od wielu lat jest nieruszany. Co pan mówi? To są, co pan mówi? No, żadne podatki nie były podwyższane. No pan żongluje zupełnie dowolnie, proszę państwa. Ja wiem, że młodzież może być...
Dwa lata temu rząd Tuska podniósł V A T o jeden punkt procentowy.
Dwa lata temu, ja pytam od tamtego czasu, czy pytałem ostatnie dwa lata. Przepraszam, wyraźnie powiedziałem, w ciągu ostatnich dwóch lat.
Tą akcyzę to teraz podnosicie, teraz akcyzę podnosicie na alkohol i papierosy.
No, proszę państwa, ja wiem, że można w ogóle mówić absolutnie dowolnie, młodzież ma prawo do pewnej dezynwoltury. No ale jednak proszę, no, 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 być, no, w miarę jednak rzeczowo rozmawiać. Jeżeli ja mówię w ciągu ostatnich dwóch lat, to właśnie o to mi chodziło, że to minęło, minęło dwa lata. I żadne podatki nie były podniesione. A pan mówi w ostatnim czasie dożynacie podatkami. Pan nie może propozycji, propozycji, propo-, Proszę?
No ale podwyżka akcyzy, panie pośle, teraz się to odbywa. Skok na O F E. Podwyżka akcyzy, skok na O F E, no to są...
Nie, jaki skok na O F E? Przecież wyjaśniałem, że skok na O F E to jest ratowanie naszych emerytur. To się nie sprawdziło. Ja będę drugi raz, bo tu już panu odpowiadałem, więc ja będę drugi raz odpowiadał. Jaka podwyżka akcyzy? No po prostu pan zupełnie dowolnie, nic nie było żadnej podwyżki. Nie było ża- Nie było żadnych podatków podwyższanych od dwóch lat, przynajmniej według mojej wiedzy.
Będzie w przyszłym roku.
A mówienie o dożynaniu, my się bronimy. No jest ten pomysł Kaczyńskiego trzydzieści dziewięć procent. Zapewniam pana, że tego pomysłu nie poprzemy. Nie poprzemy.
My mamy pomysł na podwyższenie.
Zajrzyjmy do internetu, panie.